No więc w takiej Holandii można teoretycznie palić jointy, ale z emisją to już jest gorzej.
Emisją od jointów?
Dzień dobry.
Albo dobry wieczór.
I teraz od razu pytanie do Was. Czy ktoś z Was mieszka w Holandii, ma samochód w Holandii, kupował samochód w Holandii, a jak już ma, kupował ten samochód w Holandii, to jaki musiał od tego zapłacić podatek? Bo ile ten samochód kosztował, to jest все равно. Jaki musieliście zapłacić od tego podatek? Piszcie.
No właśnie, bo napisał do nas Michał, który tak się składa, że mieszka z żoną w Holandii. No i pisze, że ponieważ niedługo powiększy się im rodzina, to szukają większego auta. A aktualnie jeżdżą Mazdą 3 hatchback z 2010 roku i za każdym razem jak wracają z Polski, to wyglądają jak para przemytników. Co ja rozumiem. I oprócz tego jeszcze mają psa, który też wszędzie z nimi jeździ, więc nowa konfiguracja musi przewidywać dwie osoby, dziecko przynajmniej przez chwilę poniżej roku i danego psa. Szukają czegoś, co pozwoli komfortowo wozić szanowne zady, tak napisał, na duże odległości i w długie trasy. Dobra. Jeździmy przeważnie dwa razy do roku 1200 km do Polski, do tego dochodzą wypady do Niemiec, Francji i tak dalej, jakieś 20 tysięcy kilometrów rocznie.
Okej, więc chwilę, chwilę pojeżdżą.
Tak, z rzeczy, które są must have. Duży bagażnik, minimum 550 litrów.
Powiedziałbym Skoda, ale okej, jedziemy dalej.
Czekaj. Wygodne siedzenia i niezawodność auta.
Mhm.
To w zasadzie nadal może być Skoda. Bardzo nice to have. Adaptacyjny tempomat.
Szanuję to, przy takich przebiegach to się przydaje.
Tylko trochę nice to have. Pneumatyczne zawieszenie, no bo komfort, wiadomo.
Okej, ale bez tego da się żyć.
Budżet. 40 tysięcy euro, czyli 180 tysięcy złotych.
Mhm.
Koniecznie benzyna, bo podatki na diesla są bardzo wysokie w Holandii. Nie mają żadnych preferencji co do marki, chcieliby SUV-a, ale oczywiście mówimy o samochodach z rynku wtórnego, ale samochód nie pozwala ani na Audi Q5, ani budżet, nie, ani na X5, więc rozważają E200 w kombiu
Budżet nie pozwala. Tak, nie pozwala ani na Q5, ani na... Mhm.
albo 520 i 530 i Touring. W średnich wersjach wyposażenia przebieg jakieś 100 tysięcy kilometrów. No i co my na to?
No i okej, przede wszystkim zaczęliśmy się zapoznawać z sytuacją podatkową w Holandii, bo zacząłem się zastanawiać, kurczę, a za te 40 tysięcy to by nie kupił nowego Nie, nie kupiłby.
Nie takiego. To znaczy inaczej, tego się nie obskoczy Corollą w kombi.
Znaczy, tego się nie obskoczy Corollą w kombi, bo ma być duży przebieg i ma być wygodnie.
A tymczasem, o ile takie nawet BMW 520 jest nowe, o bodajże 10 czy 15 tysięcy euro tańsze w Niemczech niż w Holandii,
Mhm. Co nas zdumiało, bo okej, rozumiemy, że są pewne różnice w cenach.
ale nie różnica jednego samochodu.
Tak, no za 15 tysięcy, no to już spokojnie sobie kupujemy samochód nowy.
No więc to niestety wynika z podatku, który się nazywa bodajże BDM albo BPM, jakoś tak. Nie wiem, czy go zapisałem. Nie, nie zapisałem go.
Mm. Nie, nie zapisałeś, bo i tak stwierdziłeś, że nie będziesz w stanie wymówić.
W każdym razie wymówić, tak, od czego jest ten skrót. W każdym razie skrót jest od emisji. W zależności od tego, samochód, który emituje około 150 gramów CO2 na kilometr, za niego jest 8 czy 9 tysięcy euro, więc ani zakup, tak, więc nawet zakup samochodu za granicą nie wchodzi w grę, żeby go przywieźć do Holandii, bo
Mhm. Ile? No więc właśnie, no bo przecież można pojechać do Niemiec teoretycznie.
i tak trzeba będzie za niego zapłacić podatek.
O, psia krew.
Z tego co wiem, to nawet nie jest tak jak u nas na czeskich, że się jeździ, jak teoretycznie udowodnisz, że pół roku spędzasz za granicą, tylko, i poprawcie mnie, jeżeli mieszkacie w Holandii i śledzicie to, że w Holandii samochód, który jeździ już nawet przez parę tygodni po holenderskich drogach w ciągu roku, już musi taki podatek.
Mm. Okej. Już trzeba ten podatek zapłacić.
Tak, nie wiem, czy to jest jednym ciągiem, czy w sumie, ale Holendrzy rzeczywiście pilnują tego podatku, a potem jest jeszcze tylko gorzej.
O, psia krew.
To jest chyba od wartości w ogóle brutto, więc... Bo. I okej, zaczęliśmy się zastanawiać, co można doradzić. Przede wszystkim sprawdziliśmy, co jest w tym budżecie z tych BMW czy Mercedesów do 40 tysięcy euro.
Mhm.
I będzie problem. To znaczy tak, albo jest to samochód, który rzeczywiście mieści się w tej cenie i ma podejrzanie niski przebieg, co sugeruje, że prawdopodobnie jest to też jakaś taka wersja, nazwijmy to flotowa, albo, i tu się robi bardziej jeszcze problematycznie, samochód owszem mieści się w budżecie, ale już ma wyższy przebieg, taki typu 80-90 tysięcy. Mowa wszystko o jakichś 4-5-letnich samochodach, co sugeruje, że to są samochody, które właśnie przejechały te 80-90 tysięcy.
Tyle, ile mogły i ktoś je sprzedaje, żeby uchronić się przed zapłaceniem wysokich kosztów serwisu i ewentualnych napraw. No bo
Tak, bo w okolicach 100 tysięcy kilometrów to nawet nie chodzi o to, że ten samochód się sypie, tylko chodzi o to, że coś trzeba będzie w nim większego prawdopodobnie naprawić, bo tak wynika z kalendarza.
nie. Tak, po prostu. Trzeba będzie sprawdzić, tak. Okej.
Więc pytanie jest takie, czy ty masz 40 tysięcy euro na ten samochód i kropka, i masz nadzieję, że przejedziesz nim kolejnych, nie wiem, 5 czy ileś tam lat, jak swoją Mazdą?
Czy masz 40 tysięcy euro i powiedzmy masz jeszcze jakąś, nie wiem, dyszkę czy dwie w zanadrzu, żeby ten samochód utrzymywać w ciągu najbliższych paru lat, bo to nie chodzi o to, że to się zepsuje i rozpadnie, tylko chodzi o to, że trzeba pewne jakieś rzeczy wymienić.
Nie no, wiesz, no każdy samochód trzeba serwisować.
Tak.
Ale poczekaj, bo mówiłeś o tych używanych samochodach, a jak one wyglądały z wyposażeniem? Bo wiesz,
Niestety mój holenderski nie jest na tyle dobry, żeby...
Holender. No. <laughs>
Nie jest na tyle dobry mój holenderski, żebym mógł stwierdzić, co on miał za wyposażenie.
Płynnie, płynnie czytać. Okej, bo dobrze byłoby mieć tak, akustyczne szyby, bo to jest podstawa moim zdaniem komfortu w trasie.
Tak, żeby był komfort, ten samochód musi być dobrze wyciszony. Więc warto zwrócić uwagę, czy on na przykład ma akustyczne szyby, bo często na przykład jest tylko czołowa, ale boczna już w opcji, albo w ogóle nawet czołowa nie jest akustyczna. To są takie drobiazgi, które jak ktoś inny specyfikował samochód, to albo nie zwrócił uwagi, albo nie zmieściło mu się w budżecie, albo to był w ogóle samochód flotowy kupiony przez firmę i nikt na to nie zwraca uwagi.
Mhm. Tak, i służył do jazdy naokoło komina dla jakiegoś tam mniejszego prezesa.
Więc to tam jest jakiś dyrektor marketingu. Więc generalnie musisz takie rzeczy posprawdzać, jeżeli już chcesz iść w tym kierunku.
Ja bym sprawdziła jeszcze jedną rzecz. Co z gwarancją na taki samochód?
Bo dealerzy mogą dawać gwarancję na kilka miesięcy, na rok, na tego typu samochód używany.
Na 2 lata nawet, bo kiedy przeglądałam na przykład w Polsce, okej, no ale tak się składa, że czytam raczej po polsku, w każdym razie w porównaniu z holenderskim o wiele lepiej. Przeglądałam na przykład jakiegoś dealera BMW, to używki dostają nawet 2 lata gwarancji. Więc wiecie, to nie jest tak, że trzeba się zaprzyjaźnić ze wszystkimi Mirkami z placem, ale dobrze jest sprawdzić właśnie, co się dostaje za ten samochód, bo może on będzie trochę droższy gdzieś tam, ale właśnie wyposażenie będzie lepsze, przebieg będzie trochę mniejszy, no i będzie gwarancja.
Więc nie mamy dla Ciebie jednoznacznej odpowiedzi. Obawiam się po prostu, że samochód, który ma już nachetane 80 czy 90 tysięcy, to niekoniecznie jest samochód, który chcesz mieć na kolejne 100-150 tysięcy, a jeżeli jeździsz tym samochodem, mówisz po 20 tysięcy rocznie, to zrobienie 100 tysięcy w 5 lat to jest żaden problem.
To znaczy, dokładnie. I ja się zastanawiam nad tym, czy to musi być to premium. To znaczy, ja wiem, że każdy chciałby premium, ja też, ale czemu nie Mondeo albo Passat?
Mondeo jest bardzo komfortowym samochodem.
Tak, jest super wygodne.
Mogę na niego narzekać, że nie jest tak fajny w prowadzeniu jak kiedyś, bo Mondeo był zawsze takim samochodem
Skrzypi. Quasi sportowym.
Sportowo, dynamicznie prowadzącym się, a zrobili z tego amerykańską kanapę, ale jeżeli chcesz komfort w trasie, to dlaczego nie Mondeo, a tam bagażnik potąd. Dlaczego nie jakaś hybryda?
No więc właśnie, może jakiegoś plugina, bo
Chociaż tam bagażniki.
okej, no to będzie kosztem bagażnika na pewno.
Więc mamy za mało danych, szczególnie jeśli chodzi o tę Holandię, bo nie wiemy, co się u ciebie tak naprawdę opłaca.
No więc właśnie, bo
Na pewno ostrożnie bym podchodził do samochodu, który ma już wysokie kilkadziesiąt tysięcy, bo nieprzypadkowo ludzie je sprzedają wtedy.
i ja bym jeszcze z jednego powodu unikała mimo wszystko samochodów marek, no może nie luksusowych, ale premium.
Ale premium.
Koszty.
Będzie drogi w naprawie, tak jest.
Tak, serwis po prostu będzie więcej kosztował, części będą więcej kosztowały.
I tyle. No to jest coś, co trzeba wziąć pod uwagę, bo jeszcze jeśli kupujesz samochód nowy, to ty dbasz o jego niezawodność. A jeśli kupujesz samochód po kimś, to na dwoje babka wróżyła.
Albo ktoś dbał, albo tak sobie. Więc
Tyle, co mamy do powiedzenia na ten temat.
nie odpowiedzieliśmy na twoje pytanie, Michale.
Ale bardzo jesteśmy ciekawi o Holandię i tamtejsze warunki, jeśli chodzi o zakup samochodu i podatki, bo jak zaczęliśmy o tym czytać, to...
Tak.
Że co?
Tak, okazało się, że może być trudniej. Okej.
Więc to tym razem wypiszcie.
Pa! Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek Jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.